No cóż, tak jak mówiłem w ostatnim odcinku z Helltakera, dogram wszystkie achievementy z tej gry. I co za tym idzie, zrobię dodatkowe zakończenie. Na początek pójdziemy do poziomu czwartego. Tam bodajże jest... O, jest malinka. I dokładnie w tym, pod dokładnie tym kamieniem z literką H, tym na skos od maliny, będzie pewien kamień, tylko teraz trzeba się zastanowić, jak się do tego dostać. Tak się do niego nie dostanę. Muszę się do niego jakoś dostać od dołu. No tak też nie może być. No tam jest zablokowane wtedy. Jest! Pierwsza cząstka odblokowana. I achievement Pathtaker. No i jest malinka. Oczywiście byśmy chcieli ją zagrać. Kolejna cząstka jest w piątym. Więc dokładnie tutaj i jest tam ten kawałek z domkiem, do którego musimy się oczywiście dostać. Chyba. Mam nadzieję, bo cóż.
Mam nadzieję, że tam, bo się jako jedyny wyróżnia. Jakby tam się dojść? Dobra, powiedzmy, że raszujemy sobie. Było zaskakująco blisko. Ale jakoś inaczej. Bo z tego co kojarzę tam... Dobra, to mnie kolce tłuką. A jakby zrobić... A i teraz mnie kolce nie tłukły. No jak to nie? Jak można by to inaczej zrobić? Spróbować tak. Something is not right. Bo teraz teraz się wysadzę. Dobra. A piece of ritual forbidden law. Cudownie. No i zdrada. Success. No i mam wrażenie, że tutaj będzie chodzić o ten kamień z... No ten tuż nad... Jak ona miała nazwę? Azazel? I guess.
O nie! Ja nie wziąłem klucza! Jestem totalnie zretardzony. One Somoro. No nie. Jakby to można inaczej zrobić? No nie! Jestem cały czas tak blisko, jednak tak daleko. Gdzieś tracę ten jeden ruch. Gdzie to może być teraz pytanie? Spróbujmy jeszcze raz. No, w ten sposób na pewno tego nie zrobię. Jakoś inaczej.
No nie! Znowu? Czemu to zawsze brakuje tak blisko? Musi być jakieś niekonwencjonalne, skoro to jest dostęp do tego kamienia. Jakby to mogło być? Jakby zamiast przechodzić przez te kolce, pójść naokoło? I mean... Tak! W końcu. No i tutaj damy sobie nawet Looking for Angels, bo why not? I teraz zróbmy sobie Life Advice. Don't look at me for puzzle hints. Nie jestem nerdem. Weź się zabij na kolcach. Nie wierzę, że ją zaprosiłeś moją siostrę. <laughs> Ona się cieszy, że zaprosiłem Malinę, więc to spoko. Możesz się zamknąć. No, ale <laughs> wiesz, jak ona się napala, kiedy nie gra. Ten jeden raz, kiedy ona zabij jeden z was. Mnie albo ją. Proszę, szybko. Zabijam siebie. Co ty robisz? Hej. <laughs> Life taker. You had enough. You decided to follow Zdrada's advice and killed yourselves on the spike. Ja nie wiem, czy jak w sumie jak zebrałem, to chyba już nie muszę tego zrobić jeszcze raz, ale chyba zrobię to na wszelki wypadek jeszcze raz. Skoro już wiem jak. Autentycznie coś chyba musiałem spieprzyć.
Dobra. Cóż, powiedzmy, że spróbujemy teraz iść do epilogu. Chapter select. Epilog. Dobrze. Naleśniory. Wiem, wszyscy uwielbiają naleśniory. Tak. No niestety happens. No, że tak skipuję, ale w poprzednim odcinku już wszystko przechodziłem, a tutaj właściwie tylko speedrunuję, żeby achievementy zrobić. To nie. W jakiej kombinacji to musi być? Jak to trzeba było zrobić? No jakby to zrobić? Musi być jakaś kombinacja. Ja pierdzielę, jakoś to musi być. A może ja muszę porozmawiać z wszystkimi, co w sumie miałoby dużo sensu. No ale to... Nie wiem, w sensie...
No, trojaczki. Policja. Nie otwieramy. Teraz pytanie, jaki to powinien być kod? Działa! Udało się. What is it? Did someone open the portal at last? Greeting, little one, I'm Beelzebub. You must be the chosen one, the king of hell. That means I'm nothing but your humble servant. Enter this gateway and take your rightful throne. Hey, this is a one-way banishment portal? Fuck. Bill, and here I hoped I'd never see your face again. Już nie chciała jej widzieć. Go. Cokolwiek. My dear Lucy, oh no. Stary przyjaciel. Nie jest żadne jej słowo. Najbardziej niebezpieczny król demonów. Zawsze ten no zapieczętowany w środku pustki, pustki, nie pustki. Ejku, otchłani, o to mi chodziło. Zapytaj Justice. Ona była wtedy High Protectorem. Tak, było super. Mieliśmy super walkę. Jeśli przejdziesz przez portal, twoja dusza też zostanie zamknięta. Tam cię czeka tylko szaleństwo. <laughs> Byłem tam trochę czasu, że nie spotkałem żadnego szaleństwa. To mnie trochę przykre. Trochę szaleństwa byłoby odświeżające. Możesz tu znaleźć tylko ciemność i samotność. A ignoruj ją. Zamknę portal po obiedzie. Kiedyś się dostanę. Będziemy gotowi. W sumie, ziu. Jesteś otoczony przez pustkę. Cienie i mrok, które nigdy nie istniały.
Bardziej czujesz niż widzisz. Nic nie widzisz w sumie. Nie widać nic. Jesteś nagle... Czujesz się źle, wymiotować się chce. Każdą chorobą znaną ludziom. Ale nie umierasz, śmierć nie istnieje. Słyszysz tylko bzyczenie, 1000 much obok ciebie, niedaleko ciebie. Nagle coś cię trafia, trafia do ciebie słodki zapach. Yet over the years to come you will learn to love it. Co teraz? Co? Jak ty to? Nie wierzę, że to zrobiłeś. I don't think I really want to know. To już tu jesteśmy. Lepiej się przedstawię. Mam dużo imion. The Sovereign of Pestilence, the Warden of Decay, the Mistress of the Flies. The Wait. Gdzie moje maniery? Mam gościa, raczej powinienem się lepiej prezentować. O mój Boże! To super wygląda, ale mam muszkę dosłownie zamiast muchy na szyi. Czy mam muchę na muszę właściwie. Okej. Okay. Lepiej, bardziej komfort... Nie umiem się wysławiać. Wygodnie, o, chciałem powiedzieć komfortująco. Bardziej wygodnie do rozmowy. Gdzie byłam? A! Była znana jako Pani Much, królowa... Jezu, Szkarłatu. Miło cię poznać. Witaj w otchłani. Czuj się jak u siebie, czuj się jak w domu. O, mam pomysł. Oprowadzę cię w moim zamku. Spodoba ci się. A tak, zbudowałem ją. Byłbyś zaskoczony, co można zrobić, kiedy fabryką są cienie. Dobra. Ejku, exile. Wygnanie, tak, wygnanie do otchłani sprawia, że zajmujesz się najdziwniejszymi hobby. O, właśnie zauważyłam. Wziąłeś to ze sobą. Jeśli bym to wiedziała, poprosiłam o trochę słodyczy. Demony uwielbiają cukier. Chocolate pancakes? Chocolate pancakes. Nie ma innego wyboru. Czekoladowe naleśniory. Glorious success! Znowu te dziwne szkieleto gargulce.
I to była historia Helltakera. Opowiadana przez starego, dobrego Belzebuba. Możecie wybaczyć trochę takie help insert, no, trochę takie opowiadanie o sobie na koniec. Wiem, wiem, to nie jest historia o mnie, ale nie mogłem sobie oszczędzić. Masz dużo pytań, czy naprawdę się stało? Tu jest teraz Helltaker. Może ty jesteś Helltakerem i po prostu zapomniałeś o wszystkim przez te wszystkie lata w otchłani. A może ty nawet po prostu nie istniejesz. A ja jestem po prostu biedną muszką mówiącą do siebie. Haha. Cóż, na rzecz historii niektóre pytania muszą pozostać nieodpowiedziane. Do zobaczenia. Cześć. Ale to było w opór super zakończenie. Ja chcę więcej takich gier. Ta gra była cudowna. Do zobaczenia. Cześć.